Ja tam z spotkania ostatniego zrobiłam ten protokół, też mam protokół, czy będziesz ty robił aktualnie na bieżąco?
Nie, nie, nie będę protokołu.
Spotkania?
Ja tak.
Nie, dlatego pytam się, żebym wiesz, notuję.
No.
Posiedzeń zarządu nie robimy.
Bo jest wszystko nagrywane, więc jak żeby tak.
W ogóle, rozumiem. Okej, ale w ogóle
Dobra, możemy zacząć. E, witam na trzydziestym czwartym posiedzeniu Zarządu Osiedla Tarnogaj z dnia dwudziestego, dwudziestego, dniu dwudziestego trzeciego maja, maja dwa tysiące dwudziestego czwartego. Dzisiaj mamy pięć punktów. Pierwszy punkt to jest posiedzenie, otwarte posiedzenie, przedstawienie porządku obrad. Punkt drugi to jest uchwała w sprawie zaopiniowania, zaopiniowania wniosku przedsiębiorcy World Standard spółka z ograniczoną odpowiedzialnością o wydanie zezwolenia na sprzedaż napojów alkoholowych. Punkt trzeci to jest uchwała w sprawie zaopiniowania wniosku przedsiębiorcy Chleboteka Natalia Kuźma o wydanie zezwolenia na sprzedaż napojów alkoholowych. Punkt yy, czwarty wolne wnioski. Punkt piąty posiedzenie, zamknięcie posiedzenia.
to, co było przesyłane nam na maila.
Tak jest. Przechodzimy do punktu drugiego. Uchwała w sprawie zaopiniowania przedsiębiorcy World Standard spółka z ograniczoną odpowiedzialnością o wydawanie zezwolenia na sprzedaż napojów alkoholowych na podstawie paragrafu szóstego ustęp piąty punkt C Statutu Osiedla Tarnogaj z dnia dwudziestego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego Zarząd Osiedla Tarnogaj uchwala co następuje. Zarząd Osiedla Tarnogaj w związku z wnioskiem przedsiębiorcy, przedsiębiorcy World Standard spółka z ograniczoną odpowiedzialnością o wydanie zezwolenia na sprzedaż napojów alkoholowych do cztery i pół procent zawartości alkoholu oraz na piwo, powyżej cztery i pół do osiemnastu zawartości alkoholu z wyjątkiem piwa, powyżej osiemnastu procent zawartości alkoholu, opiniuje pozytywnie zaopiniowanie placówki pod względem przewidywanego wpływu jej na funkcjonowanie na standard życia mieszkańców. To jest w punkcie sprzedaży zakład gastronomiczny mieszkańska Beach Bar, działka numer cztery przez trzysta czterdzieści cztery A M czterdzieści dwa Obrąb Południe, ulica Paczkowska dwadzieścia sześć. Uchwała w życie wchodzi z dniem podjęcia. Macie jakieś pytania?
Nie.
To głosujemy. Kto jest za? Trzech za, przeciw. Przechodzimy do następnego punktu. Uchwała numer dwadzieścia sześć przez dwadzieścia cztery Zarządu Osiedla Tarnogaj z dnia dwudziestego trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego w sprawie zaopiniowania wniosku przedsiębiorcy na Chleboteka Natalia Kuźma o wydanie zezwolenia na sprzedaż napojów alkoholowych na podstawie paragrafu szóstego ustęp piąty punkt trzy Statutu Osiedla Tarnogaj z dnia dwudziestego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego Zarząd Osiedla Tarnogaj uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Zarząd Osiedla Tarnogaj w związku z wnioskiem przedsiębiorcy Chleboteka Natalia Kuźma o wydanie na sprzedaż, o, o wydanie zezwolenia na sprzedaż napojów do trzech i pół, do czterech i pół procent zawartości alkoholu oraz na piwo, powyżej cztery i pół do osiemnastu zawartości alkoholu z wyjątkiem piwa, powyżej osiemnastu zawartości procent alkoholu. Opiniuje pozytywnie funkcjonowanie placówki pod względem przewidywanego wpływu na jej funkcjonowanie na standard życia mieszkańców, to jest w punkcie sprzedaży mała gastronomia Chleboteka Wrocław, ulica Nyska siedemdziesiąt siedem przez U jeden. Uchwała w związku z dniem podjętym. Jakieś pytania? No to ja mam tylko uwagę, że to jest moim zdaniem za blisko szkoły, żeby oni sprzedawali alkohol powyżej osiemnastu procent.
Nie, żadne. No tak, bo to jest, no,
Czyli dzieci mogą pić te mniejsze.
Znaczy nie, no jakby w ogóle to jest za blisko szkoły, bo to jest tuż przy ten, tuż, tuż, tuż przy szkole.
chleboteka. Tam gdzie lody
No tak ścianą graniczy z dużym Benem, który prowadzi sprzedaż.
i następnym żabką.
No tak, ale jakby...
Więc wydaje mi się, że to byłoby dyskryminacyjne wobec innego przedsiębiorcy.
No nie, no ale ta, ta to kiedyś rozmawialiśmy o tym, że rozmawialiśmy o tym, że jakby to, że ktoś ma dostał koncesję czy nie koncesję, no to jest jakby e, trudna rzecz, a nie wydajemy koncesji z automatu, tak jak było to kiedyś, że każdy, kto stara się o koncesję, czy żabki, czy chleboteki, czy coś tam wydaje. No, chleboteka, która jest naprzeciwko szkoły w linii prostej e, po skrzyżowaniu, uważam, że w ogóle tamte e, rejony powinny być wyłączone z alkoholu, sprzedaży alkoholu.
No, zgadza się.
Czy ja mam trochę też inne podejście. Przed chwilą wydawaliśmy, bo pozytywnie opiniowaliśmy loftową, która ma odległość, myślę, że mniejszą od szkoły niż chleboteka.
Z drugiej strony.
Rozumiem, że, rozumiem, że fakt, iż jest ukryta w bramie, sprawia ją mniej widoczną dla uczniów, ale odległościowo jest to mniej, mniej niż do chleboteki.
Mhm.
Innym też, moim zdaniem, historią jest lokal, który, w którym spożywasz alkohol wewnątrz, a jest zupełnie inną sprzedaż na zewnątrz, taka jak realizowana jest w Żabkach czy Dużym Benie. Ale no, loftowa jest bliżej od szkoły.
Nie, no okej, tylko że jakby no, sama chleboteka, która jest jakby na widoku, na przy głównych ciągach komunikacyjnych,
Mhm.
A dzieci lubią pić na widoku.
no możemy się
<laughs>
Znaczy, dobra, znaczy ja, ja, ja po prostu widzę że tutaj dużą niekonsekwencję pomiędzy tą uchwałą, a tą, którą podejmowaliśmy na poprzednim zarządzie.
różnić, pięknie różnić w tym temacie.
Jakby wtedy w ogóle taka argumentacja nie padała, a odległość między szkołą jest bliższa, lokal jest jeszcze bardziej ukryty.
I bardziej no, atrakcyjny dla młodzieży ewentualnie. A tutaj podejrzewam, że bo chleboteka to, to są desery, lody i do tego lampka wina czy inne
Tak podejrzewam, że
Znaczy ja podejrzewam, że tak, tylko że po prostu jest powyżej osiemnastu procent zawartości alkoholu i to jest nowa.
likier. No.
I, i o ile to...
Nowa placówka, która się ubiega.
Nie, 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 to jest nowa koncesja. To nie jest po, po
Koncepcja.
tam też była nowa, bo pojawił się nowy podmiot.
Bo nowy lokal.
To też nie było odnowienia.
No i tak jak Tomek mówi, że to dyskryminacja w porównaniu do po, obok następne lokale.
nowy punkt, to jest.
Nowy punkt. Hmm.
A tamten chyba nie był nowym punktem.
Na pewno był nowy, nowy podmiot, który prowadził sprzedaż.
Za mojej kadencji tego nie było. To za waszej to znaczy, że nowy punkt.
Zmiana przedsiębiorstwa.
No dobra, to jak się wymieniliśmy argumentami, to przechodzimy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Nikt się nie wstrzymał. Dobra. Hmm. <coughs> Wolne wnioski.
Brak.
Jakieś wolne wnioski?
Brak.
Tak.
Tak. Dobra. To zamykam posiedzenie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
To najkrótsze posiedzenie zarządu w tej kadencji.
Spoko, w przyszłym, ten, w przyszłym tygodniu będzie dłuższe.
Do przyszłym tygodniu dwudziestego dziewiątego. Okej, dwudziestego dziewiątego.